Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj dla Was ciasto na krokiety, które nie pęka przy zwijaniu. Mleko, do tego dodaję jajka. Na koniec dodaję gorącej wody. Gorącą wodę sprawia to, że skrobia zawarta w mące zaczyna pęcznieć i tworzy swego rodzaju kleik, dzięki czemu ciasto pęcznieje i robi się takie kleiste, lepkie. Dodaję również olej do ciasta i sól i małymi porcjami dodaję mąkę. Dobrze jest ciasto po przygotowaniu odstawić na około pół godziny, aby odpoczęło. Przed smażeniem pierwszego placka możemy skropić delikatnie patelnię olejem bądź oliwą, aby patelnia nie była sucha, na którą wylewamy. W zależności od wielkości patelni, obwodu patelni, wychodzi z, z podanej porcji ciasta dziesięć do dwunastu placków. Ważne jest, aby naleśnik nie był bardzo zrumieniony, wtedy jest większa gwarancja, że nie będzie nam pękał przy zwijaniu. Oczywiście składu na farsz nie podaję, bo każdy ma swój ulubiony farsz. Ja akurat tutaj przygotowuję krokiety z mięsem. Życzę smacznego! Do zobaczenia wkrótce.